Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Royal Football i zapraszam na dzisiejszy odcinek. Oczywiście dzisiaj będzie karierka dalej Romą. Tutaj mamy następne spotkanie z Cagliari. Dzisiaj też zrobimy sobie jeszcze dwa takie transfery, które chodziły mi już po głowie, ale najpierw tutaj oczywiście z Cagliari wyjazd. Zawodnicy nieobecni sobie pominimy. Tutaj jakiś transfer. Możemy się zgodzić. Pieniążki chętnie przyjmiemy za bramkarza. Zadowolenie zarządu jest bardzo dobre na razie, więc nic tylko się cieszyć. Mamy siedem punktów, a jest październik, więc no trzeba to wygrać, no. Zobaczmy tutaj. Szukajmy najpierw tych zawodników, żebym o nich nie zapomniał. Oczywiście tutaj na pierwszy ogień mówiłem już o zmianie tego naszego P O. I teraz jak on miał? On miał Van chyba Erwik, jak się nie mylę. Prawy obrońca z drugiej ligi angielskiej, jak się nie mylę. Podobno bardzo duży potencjał, więc możemy go sobie sprawdzić. Milan Van Ewijk z Coventry City. To chyba nawet nie jest druga liga angielska, nie wiem. dwadzieścia trzy lata, lepsza prawa, sto siedemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, może być też C P S M, ale my będziemy go tutaj stawiać na P O. E, I jeszcze jeden transfer, to jest Gnonto. On tutaj będzie takim transferem jakby no, żeby kupić i sprzedać go za lepszą sumę pieniędzy. O, jest tutaj Wilfred Gnonto, dziewiętnaście lat, Leeds United. I zaraz sobie przeprowadzimy te transfery. Pomocnik oczywiście to jest lewy. No i najpierw chyba spotkanie sobie zrobimy z tym Cagliari. Zobaczmy raport przedmeczowy. Nie znam tutaj, jedynie Wieteska mi coś mówi, ale reszty no to nie znam, bo Cagliari no to ogólnie mało znane. Lecimy oczywiście dalej podstawowym składem. Albo dobra, zmienimy sobie. Mancini wejdzie za Hato, Pellegrini za Paredesa, bo jest trochę zmęczony. Sanchez, Sanchez zostanie chyba. I ten Smalling ewentualnie za Torresa. I to tyle. Sesko dalej y, przekształcamy na lewego skrzydłowego. A my przegrywamy dwa do zera po Jeszcze czerwoną kartkę Kerkez dostał, super. Hit po prostu przegrać dwa do zera z Cagliari, gdzie tutaj nasza Roma była faworytem. Następne spotkanie mamy z Monzą. Wiem, że jest zawieszony Kerkez. Nie musicie mi o tym mówić. No i teraz jest jakaś przerwa reprezentacyjna dłuższa. I następny mecz dwudziestego drugiego października z Monzą. No Monza ma osiem punktów, my mamy siedem. I jeszcze następne spotkanie gramy UEFA Europa League, a potem jeszcze z Interem. Przecież to jest katastrofa. Angelino za mało gra i Llorente za mało gra. My przeprowadzimy w tym klubie rewoltę, więc nie mówcie mi, że za mało gracie, bo i tak pewnie was nie wykupię po sezonie. Z tym Lukaku też się zastanowimy. Ale póki co zmieniamy tego Kerkeza, no i kogo ja mam tu wstawić? To jest pytanie. Włóżmy tego chyba Llorente i tyle. Przestawmy go gdzieś. Hato może zagra na prawej. O, i trochę z Llorente na środku. Może to tak zostać, niech zagra ten Llorente. I ten... Zostawmy już to taki... Nie zmieniajmy tego na razie. No i co no? Może zmieńmy sobie jeszcze te plany treningowe. Tutaj pełne skupienie na kondycji. Nie no, da, dajmy im rzeczywiście to pełne skupienie, ale tutaj tylko dla wszystkich graczy już to ustawimy. No i dzień meczowy z Monzą, Dany Motta na ataku, Colpani, McKennie, wow, przetransferowany, Di Gregorio na bramce. No, zobaczmy. Szybka symulacja i jeden do jednego strzela Dybala, strzela Colpani. Cagliari remisuje z Torino też. Hmm. Zobaczymy. No teraz gramy UEFA Europa League. Jeszcze zmienię sobie kondy-, koncepcję taktyczną, bo ta tiki-taka mi nie pasuje. Może byśmy spróbowali te długie piłki zagrać. Chociaż nie wiem, jak to będzie wyglądać. Na razie w grupie jesteśmy na pierwszym miejscu. Mamy wyjazd tutaj, potem mamy grać z Interem. To może być bardzo ciężkie spotkanie.
I dobrze, że Kerkez już powróci na nie. Van Ewijk, jak on wygląda? siedemdziesiąt pięć oceny ogólnej, dziesięć i pół miliona wartości. Gnonto siedemdziesiąt trzy oceny ogólnej, sześć i pół miliona. Przyspieszenie i ten bieg ma. No fajnie wygląda. Więc ja myślę, że możemy sobie przejść do naszego centrum transferowego i coś tu z nimi podziałać. Ten Van Ewijk też świetnie wygląda, ma playstyle do przechwytów jakiś tam leciutki. Zobaczmy, czy będą chcieli. Zaoferujemy kwotę dziesięć i pół, no to ja myślę, że możemy zacząć od takich dziewięciu. Złóż ofertę. Oni będą chcieli więcej na pewno. Aha, okej. Dobrze, pożegnajmy się na razie z Van Ewijkiem. No dobra, no spróbujmy tego Wilfreda Gnonto. Aha, nie jest zainteresowany wypożyczeniem, więc go kupimy oczywiście. No i oby oni się chociaż zgodzili. Mamy trzydzieści cztery miliony jeszcze do, do wydania. Zaoferujemy na razie siedem. Czy to jest do przyjęcia? I szesnaście procent od sprzedaży. Zmieńmy ten procent od sprzedaży. Jak zejdziemy do jedenastu, to się zgodzicie? W porządku, to kompromis. No i czy się zgodzicie? Zgodzicie się, okej. To mi się podoba. No i od razu wynegocjujemy sobie kontrakt. Damy mu coś zagrać, żeby się rozwinął. I zobaczymy, co dalej z tego wyniknie. Oczywiście. No dajmy mu ważny piłkarz. Wspaniale. pięć lat kontraktu. Wow, długo, no ale zgódźmy się. Klauzuli nie chcemy. No i pensja. On miał tam... Damy mu trzydzieści tysięcy euro i sto dziesięć za podpis. Do przyjęcia? To uczciwa propozycja, oczywiście. Wilfred Gnonto, transfer przychodzący do nas. Cen, cena B, ok, solidnie, solidnie, świetna cena. sześć i pół, pięć przecinek dziewięć można było dać, no ale dobra.
Nianto przetransferowany, Van Ewijk w późniejszym czasie niestety, bo nie potrafimy negocjować jeszcze. A my możemy sobie przeczytać wiadomości. Gnonto, nowy nabytek, to nas nie interesuje za bardzo. Trzeba zmienić tego Hato. Oczywiście na naszego Kerkeza. On jest tutaj. I on wejdzie za Llorente i przesuniemy tu Hato do środka. I zagra Mancini w tym spotkaniu z tym klubem, no ewentualnie Smalling, bo jest rozgoryczony, to damy mu zagrać. No i jeszcze tu ustawmy sobie ławkę rezerwowych i rezerwy. Ty pójdziesz tutaj. No i myślę, że takim składem można jak najbardziej tutaj wyjść. Kondycja sto procent, więc dzień meczowy, raport przedmeczowy. Niestety nikogo tutaj nie znam, ale mam nadzieję, że to po prostu wygramy. Szybka symulacja. I co my tutaj mamy? trzy zero, ok. Paredes, Sesko i Lukaku. Fajnie, trzy zero wygrywamy. Liverpool wygrywa pięć jeden z Royal Unionem. No i następne spotkanie z Interem, który ma aż osiemnaście punktów na swoim koncie. Kerkez, o, Junior może zmienić pozycję na lewe skrzydło. Zachary, zmień pozycję na lewe skrzydło. Dobra, jest lewy skrzydłowy i teraz szeroko damy mu ustawionego albo też i fałszywego, żeby mu trochę strzelanie podbić. Bo nie, wspierające, żeby nauczył się tego strzelania trochę i też podań. Graf. Ty jesteś S P D-kiem, to cię zostawimy na razie. Dzień meczowy będzie w przyszłym odcinku, bo to już koniec na dzisiaj. Przesymulujemy sobie go w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam. No i co no, do następnego, siema.